PEGI 18.
Wiem.
Uszkodź lub zniszcz moduł lub zrani... O Jezu, znowu taka misja. Przetrwaj bitwę, wygraj bitwę, warunki poboczne. Przetrwać, ok, wygrać może być problem. Dobra, ostatnia bitwa na ST1 dzisiaj. Może dobra, może.
Tak. Uszkodź lub zniszcz moduł lub zrań członka załogi pojazdu przeciwnika. Przetrwaj bitwę, wygraj bitwę. Ja zobaczę na 120, ile mi tam expa jeszcze brakuje. A gwiazdki są.
Co gwiazdki?
Zresetowały się gwiazdki.
Nie. Na Batczacie nie mam gwiazdki, na E50M nie mam gwiazdki, na WTF też nie mam gwiazdki.
Jak? Kurwa.
Ile dzisiaj wypiłeś? Przyznaj się.
Co? Co?
Ile dzisiaj wypiłeś?
A nie wiem.
Nie wiem, będzie 0,7.
Kieliszka chyba.
A. Driny robili. Tak piłem i piłem i piłem, się okazało, że do każdego drina po dwa kieliszki. 50 wrzucali. Ej, to wypiłem 0,8, bo 8 drinów wypiłem. Co to za mapa? A, dobra, widzę.
O Jezus.
Przetrwaj i wygraj. Mam 46%. Go musimy dać ciała, żeby wygrać, czy nie? O, widzę Cyborg, drugie konto. Gratulujemy panu.
Jedziemy. Jedziesz za mną po prostu na prawo.
Super, ja jestem przed tobą. No jak na prawo? Gdzie?
Nie będę klikał, bo wszyscy pojadą z nami.
No to powiedz kwadrat.
Na mniej więcej EF 5, coś takiego. Właściwie to 4, 5, tak.
No to daleko w prawo. Praktycznie na wprost.
A zależy gdzie jest. Musimy być blisko siebie, żeby coś z tego wyszło.
Fajnie.
Tutaj gdzieś był taki, no i tu jest ten wjazd. Ja pojadę na lewo, a ty sobie gruzy szukaj. Nie, w sumie na lewo jest tam gruz chyba.
Tu jest gruz też. Ale czmychnął.
A, no, wybacz.
O, tego to się kolega nie spodziewał tutaj czołgu. Ciekawe, czy w gąskę dostał. O, <laughs> jaki pech!
Jest twój. Modu miałeś, dziadu, już chodzi.
Cofnął się i dostał w dolną płytę pod kątem po prostu. Jedziemy do przodu.
<laughs> Arta mówię.
Nie ma co się w tańcu pierdolić.
Tu na lewo ciekawe, czy będzie 120 widać.
Będzie widać na tym. Nie, nie będzie, bo T30 wjechała. Ja jadę dalej, ja ich od dupy zajadę.
No właśnie też o tym ten myślałem.
A oni nas spróbują zajechać.
Nie, ci zawracamy.
Nie, ja jadę tych tutaj, od dupy zajadę. <laughs> Ten LC brzmi jak jakaś wyścigówka. O lol.
To taki dźwięk?
No takie i tam ciśnie do przodu.
<laughs>
O, ale dostał, aż mu dupę zarzuciło. 5, 4, 3, pojechał sobie.
Mam nadzieję, my tak wiesz, strzelamy sobie.
120 wyjechało.
To jedziemy 120.
Jedziemy z tymi korbami.
Bo żeby nie było tak, że my sobie tu strzelamy, śmiechy kichy, a nic nie uszkodzimy.
No to i pewnie tak będzie. Jest 3 do 7 w tym momencie.
T34.
7.
Kurwa, za szybko strzeliłem.
O fuck. Na dupie uważaj.
O.
Dobra, ja się wystawię na niego.
Dobra.
W ogóle to przegrywamy.
Ja się zajmę 120.
Ja też. Mogę wyjechać?
Jest, nie, nie, nie.
Dawaj, ja wyjeżdżam. Bo
To wyjeżdżaj. Jest, jest. Dobra.
nie wiem, co się w tańcu pierdolić i tak przegrywamy. Z prawej jestem co do 3.
Kurwa, i nie zresetują tego.
Oni wyjechali. Na dupę wjeżdża 90, ale widzę ją. Ja pierdzielę, 363 weszło w 90. Ej, no Centurion mnie prawie trafił nasz. Dobra, kończcie go. Ja jadę pod kapa.
Jeszcze do naszego kapa, kurde, ja tu ja przeżyję.
Arta kapuje chyba. <gasps> Przeżył.
Mam problem. Dobra, dzięki. Te 37 mi w dupę strzela.
Mi też, kurde, strzelało.
Dobra, jedź na kapa, jedź na kapa.
Kapować?
Nie, na nasze... A, o Jezu. No to my nie dojedziemy. Skoro my pod ich kapem jesteśmy, to my nie dojedziemy. Kurde, w ziemię trafiłem. Dobra, koniec. 3600 DMG zrobiłem, przepraszam bardzo. I zaraz będzie jeszcze więcej. O, dobra, uszkodziłem, gąski zdjąłem temu. Koleś wyjechał z kapa!
Ja pierdolę, jaki koleś! Dobra, jest szansa, byle ktoś na kapa wróci. Bo mają szansę, wiesz, wygrać i takie tam.
Ja tu FCM-em się zajmę. O ile nic mi nie wyjedzie. Chociaż on może mnie wykończyć. Bo jest szybszy ode mnie. I będzie...
Ja kapuję, ja kapuję.
A!
Kurde, kap! Czyli nie kap.
Jak będziecie we dwóch kapować, to wygramy.
No właśnie, chcę, tak myślę. I zaraz, dawaj tu na bazę, dawaj na bazę. Bo chodzi o to, żebyśmy wygrali.
Nie da rady, jestem za wolny.
Nie szkodzi. Nawet jakbyś miał przyjąć, wyspotować coś nawet. Róg gdzie jest, kurwa, gdzie jest róg, bo ona pewnie przyjedzie i zdekapuje nam.
Nie dziwię się, jak na kapa jedzie. Na kapie jest, tak a propos.
Kurwa, zdekapował.
Trudno, mam 5200 obrażeń. Nieważne. Będzie trzeci frag, będzie medal.
Kurwa. Zostawisz mi?
A mogę dobić? Ale dobra, jak ładujesz, to...
No wal, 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 wal. Wal, wal, wal. Kurwa.
Kurwa, 6155 obrażeń.
Niepotrzebnie go rozwalałeś.
Bo?
Bo żeś go rozwalił, dodałeś 3 sekundy dłużej. Tak byśmy może tak...
A. Nie wygralibyśmy.
Kurwa.
Kurwa, 808 exp. A no bo porażka.
I kurde, przetrwaj i wygraj bitwę niezaliczone. Towarzyszy broni mamy.
Szkoda, że nie ostateczne poświęcenie, bo to byłoby warte.
No.
A Ru taka pizda wolała skapować. No tak, no to fioletowy gracz był, nie?
To napisz mu, kurwa, kurwa, że co to pierdolona, wypierdalaj.
To piszę, nie chcę dostać bana. Kurwa, 6100. Ja muszę zobaczyć, ile tego dostałem. WN8.
<coughs> Ojej.
8479. Czekaj, mogę opracować tego ISA czwartego.
Co za frajer, kurwa. Ale mnie wkurwił koleś teraz, nie?
Kurwa, taka ładna bitwa, ja pierdolę.